Witōm was piyknie. Dzisio wōm wyrzōndzym ô tym, porã takich słōw ô tym, jak już umrymy, co to wszystko sie bydzie z nami robić. Pyty, subskrybujcie mōj kanał, dejcie mi palec do wyrchu. Bydym rod, a dziynkujym wōm za to. Tōż jak już umrzesz, niy starej sie ô twoji ciało. Twoji przociele zrobiōm wszystko, co trzeba. Podle tego, jako bydōm poradzić. Sebleczōm z ciebie ôblyczki, ôpucujōm cie, ôbleczōm cie, wysmyczōm cie z chałpy, a weznōm pod twojōm nowōm adresã. Kupa ludzi przidzie na twōj pogrzyb, coby sie z tobōm połōnczyć. Ponikierzi se weznōm orlap w robocie, a aji niy pōjdōm na smowy, coby prziś porzykać nad twojōm trōwōm. Twoji wieca, aji ty, kiere żeś niyrod pojczowoł, bydōm przedane, rozdane abo spolōne. Tak samo twoji ôbrozki, <clears throat> twōj wercajk, twoji butki, twoji ôblyczki, twoji ksiōnżki. A wiydz, że naôzajst świat sie niy zastawi nad tobōm, a niy bydzie nad tobōm beczoł. Furt ludzie bydōm sioć, a chować gowiydź. Miasto ciebie kogosik weznōm do roboty. Kogosik, gdo bydzie umioł robić to, co żeś robił ty. Twōj majōntek, na kierym żeś siednōł, podzieli familija. Podle porynczynio. Ludzie, kierzi cie yny znali z widzynio, rzeknōm: „Borok chłop”, lebo „Ôn za żywota fest balandrowoł”. Twoji sprawni kamraci bydōm beczeć porã godzin abo porã dni, ale potym nieskorzi już sie zacznōm zaś śmioć. Twoji zwierzynta sie nauczōm z nowymi ludziami. Twoji fotografije jakisi czas bydōm wisieć na ścianie abo postojōm na ôdmaryji, ale potym ich schowiōm do podstola. Gdosik jeszcze se siednie na twojim stołku, a bydzie jod przi twojim stole. Przeôgrōmno mankulija bydzie tydziyń, dwa, miesiōnc, dwa, rok, możne dwa. Potym cie bydōm yny czasym spōminać, a w tyn czas twoja historyja sie skōńczy. Skōńczy sie ta historyja pomiyndzy ludziami, skōńczy sie tukej, skōńczy sie na tym świecie, ale zaczniesz swojōm historyjã kańsik indzi, na inkszym świecie. We swojim żywocie po śmierci tam jednako niy bydzie ani ciała, ani krosy, ani miana, ani wygody, ani grejcarōw, chyry, auta, chałpy, roboty, przocieli, familiji, ani baby. We swojim nowym żywobyciu bydziesz potrzebowoł yny swojigo ducha, a ôpowogi, kierōm mosz na tym świecie. To bydzie to jedzine bogactwi, kiere tam bydziesz mioł. To bogactwi to jedzino wiec, kierōm zebieresz z tego żywobycio. Jak żyjesz z ludziami, a dlo ludzi, z miłościōm dlo wszystkich, kierzi sōm kole ciebie, to mosz takowne bogactwi, ô kierym sie ani żodnymu niy śniło.
Tōż żyj, a bydź rod, żeś tukej je. Z tego świata niy zebieresz tego, co mosz, ale to, co żeś doł inkszym. To je twōj żywot, tōż żyj tukej a terazy, jakby to bōł twōj ôstatni dziyń.